Halo? Witaj. <laughs> O kurwa, nie zeskanowałem. O kurwa! Ale daję. <laughs> Yo. Nie było takiego wstępu jeszcze. Już jestem załadowany ogólnie. Mam dziewięćdziesiąt pięć stopów i sto sześćdziesiąt sześć paczek. trzydzieści do lokera, to nie jest zbyt wiele paczuszek. Więc co, ciśniemy dzisiaj, sobie skończymy szybciutko. Już Peugeot, patrzcie jak Peugeot się zapierdala, nie? Idioci jebani. Ogólnie dzisiaj pada deszcz, także mam y, przeciwdeszczówkę i energetyka. To mi pomoże w deszczu. Tutaj dostarczamy jakieś gówno. Na początku chyba zaczynamy od domeczków. Ktoś tam pisał mi, żebym zrobił cały dzień, ale ciężko jest to zrobić, ponieważ GoPro pozwala mi na nagrywanie przez około godzinę piętnaście minut, coś w tym stylu. Że ja nie jestem w stanie nagrać całego dnia. No to lecimy. Zobaczmy na tą pogodę, jak to się prezentuje. Delikatny deszczyk. Daszek. Nazwałbym to angielska pogoda, nie? Tak się na to mówi. Nawet powiem wam, że jest trochę zimno. Uuu. Ogólnie przy, przyjemnie się pracuje. Na pewno to jest dla mnie lepsze niż trzydzieści jeden stopni, nie? No jakby nie padało, to by było jeszcze lepiej. Ale no, trzeba walczyć. pięć... Kurwo, dwie paczki. To jest tu. Jawol. Koperta oraz torebka foliowa. O, dzisiaj mamy lokera, także nagram wam pierwszy raz lokera z powa. Morgan, drzwi główne, weranda frontowa. Stary, nie musisz mi nic mówić. Co tu się dzieje? Okej, ale później... Aha, i później zawracam nagle. No to zajebiście. A, praca w deszczu. Co do pracy w deszczu, no to najgorsze jest to, że jak na skaner wam kapie, to delikatnie to wkurwia, bo ten skaner zaczyna naciskać różne przyciski. Jest to irytujące, bardzo irytujące. O! Zajebiście, stary. Patrzcie na to, co za cudowna historia, nie? <laughs> Ja pierdolę, mamy po dwóch różnych stronach. <laughs> Ja, ja. Ale się spotkały Amazony. Chyba cię kurwa pierdolło coś. No to się... Co śmieciu? Kurwa, będzie mi trąbił. O.
Co tu się dzieje? Ja się nie zgadzałem na takie coś. Auta nawet nie gaszę. Wyjebane mam. Ty, tu jest przejście w ogóle? Ty, tu nie ma przejścia. Jest numer, ale tu nie ma wejścia. Oh, hi. You have package here? Yes. Nice. Zajebiście, że mamy paczki w tym samym miejscu. Fajnie, że nie widziałem tego przejścia i przyszedłem naokoło jak kurwa retard. Takie życie jak jesteś, bo, bo nie byłem tutaj nigdy na tym terenie. O, to jest kurwa idealne. <laughs> Co tu się dzieje? On ma paczkę dosłownie pięć metrów ode mnie. Jesteśmy z tej samej firmy. <laughs> Popierdolone. Jeszcze muszę tu wykręcić teraz. <laughs> Wiesz, ogólnie jak ktoś na mnie trąbi, to za- zauważyłem, że mi psycha powoli wysiada, nie? Jak kiedyś miałem na to wyjebane, to teraz tak mnie to wkurwia. Na mnie trąbi jakiś śmieć. Jak ja sobie na awaryjnych stoję. Ogólnie widać, że tempo jest kurwa o wiele wolniejsze, jak się pracuje w deszczu niestety. Ja bym to, zro- ja bym to robił o wiele szybciej, te stopy, jakbym, jakby nie padało, nie? Ale przyjemnie się siedzi tak w aucie, jak ten deszcz napierdziela. A tam widzieliśmy jakiegoś amatora, bo on auto normalnie gasił. Także to w ogóle ja nie wiem co, o co chodzi. Widziałem, że ta tura jest delikatnie słabo ułożona, ale nie chce mi się tego zmieniać. Także będę jeździł tak, jak mnie prowadzi po kolei. osiemnaście i pół stopnia, wczoraj było trzydzieści jeden. Jutro będzie czterdzieści pięć. Kurwa, pojutrze śnieg. Pogoda tutaj jest piękna, nie? dwadzieścia dwa i trzeba znowu wykręcać, kurwa. Wybiłem G B S-a i Konga i tak jestem delikatnie ospały. Tak, pika, normalnie, wszy- kurwa, zaraz pierdolne w, w coś. O, buty mam już całe mokre. O nie. Was ist das, kurwas. Nie, nie będę pytał ni o nic, kurwa. Kładę to do jeban... Jak pada. Ja tu kładę paczkę na wejściu. O.
Hi.
Hallo.
Hey, das ist hier, ja?
Ja, klar.
Bitte schön.
Dankeschön, ciao.
Ciao. Tu, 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 tu. Kurwa! Ale daję. No, już klika wszystko, co mu się podoba, kurwa. Co się dzieje? Teraz pytanie, gdzie ja mam jechać? Skoro to jest tu, wychodzi mi na to, że w lewo. Tak mówi mi mój... Moje... Intuicja. Moja intuicja mi tak mówi właśnie. O, tu jest. Koperta. Kurwa mać, jaka pogoda do pizdy. Aparat już jest mokry. W piździe mam twoje... O kurwa! Ale daję. <laughs> Kurwica. Ogólnie teraz y, jest dobry moment tej tury. Później mamy y, y, główne ulice. Bardzo dużo mamy Berliner Straße, czyli głównej ulicy. Jaki numer? czterdzieści cztery A. Chuj, parkuję. Let me check. Tutaj. Obyś miał otwarte. Proszę. Błagam cię. Nie. Nie, nie chcę tu stać. Kurwa mać. Uff. Hi. Jest się. Ciao. Siema, D B D. Morgan. Oh. Numer osiem. Tu, tu, tu. Nie mogę ci tego położyć. Czemu nie masz daszku, kurwa, tutaj? To jest takie bez sensu. Zainwestuj w daszek.
Guten Tag.
No to tak, bitchen.
Danke.
Ciao. Co co widzowie? Yy, na razie pauza. Jest dwunasta pięćdziesiąt sześć i jest jeszcze gorzej. Jeszcze gorzej niż było. Patrzcie, wszystko się klika naraz. Co się dzieje na tym skanerze? Ale jest śmiesznie. Zakładam teraz kamerę, patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, co się odpierdala. <laughs> Folder. Teraz może jak wyjdę, to zobaczycie, co tu się dzieje na tym dworze. <clears throat> Halusien. A? Halo? Witaj. <laughs> O kurwa, nie zeskanowałem. O, piesek. O kurwa, to nie ta paczka. <laughs> Złą paczkę im dałem chyba. To złą paczkę trzeba zmienić. Ale kaszana. Kurwa. Folder mi pokazuje. To pewnie jest koperta jebana. Kurwy. Witaj. Chociaż na, tu będzie padać. <laughs> Kurwa mać. Ty, w taką pogodę jeszcze nie pracowałem. Ale na kurwie. Ale mokro. W chuju mam to. I tak. Jeszcze nadwymiarowa. To jest to dziewięć kilo. Nawet do was nie dzwonię. O, widzę, że tutaj kolega tą całą technikę opracował. Szopa. Czajcie, jakbym na przykład na rowerze w taką pogodę zapierdalał? Przecież to jest przesiąkasz jak normalnie. Nie wiadomo, nie wiem co, no ale przesiąkasz. dziewięć i siedem. Obok siebie ładne domki. Nie poddajemy się. dziewięć, dziewięć. Nie, nie dzwonię, co ja spierdalam. siedem. Statusy dam, jak już będę w aucie, bo przecież katastrofa. No dobra. Trzymaj, stary. Chyba już zaraz w ogóle przestanę, podejrzewam, czuć ten deszcz. Nie będzie na mnie robić wrażenia. O. Nie ma się co opierdalać. Trzeba to jebnąć do szesnastej trzydzieści i później sobie chillować w domu i śmiać się z tych ludzi, co dalej są w pracy. Yy, I że muszą pracować, a ja sobie siedzę w ciepełku. <laughs> Musisz to wstawić, Marcin, ten moment. Moi znajomi będą wiedzieli, o co chodzi chyba. Pokazuję, że to jest kurwa koperta. To może to jest tu? To jest tu. Także fajnie, wyskoczymy, wsadzimy do skrzyneczki. A! Ale daje deszczem. Także co?
Uh, ale mokre drzwi. <laughs> Kurwy, co ja zrobiłem? Dobra, może być. Wszystko mokre. Także co? Zakładam kurwa kaptur. Jedziemy z kurwą. Kanujemy. Otwieraj pierwsze drzwi. Jakąś małą. O. Yy, dwie były Bart Kulecz, trzecia jest pusta. Mam to na kamerze. No i lecimy. Doręcz dwadzieścia siedem paczek. Jestem przy skrytce. Skanuj kurwę. Nie, wiecie co, ja chciałem nagrać w deszczu odcinek, nie? Żeby pokazać, jak to jest kurierom. Jak się pracuje jako kurier w deszczu, ale <laughs> kurwa, to co tu się dzieje dzisiaj, to przychodzi... Słuchajcie, nie przestało padać nawet na sekundę. Tamta jedzie już trzeci raz tędy. Kanuj, to jest dobry kok, pizdo. Kurwa, no co się dzieje? O. Dostarczyliśmy trzy paczki dopiero. Ej, serio, jest katastrofa coś. Kurwa, za mało. Paczka nie mieści się. Ekstremalne dostarczanie paczek do, do lokera. Kurwa. Ale się rozpędziłem, co? Jest! Skończyliśmy lokera, widzowie. O! Czy na mnie trąbią? Zresztą <laughs> piście to mam. I zajedziemy tak. Tu zrobimy tak. Aha, czyli po prostu dwie paczki do tego samego. Tylko że jedna z hasłem. Halo. <laughs> But uh, I need password for it.
Password you need for this one?
No, I think for something.
Is this for this address? Ah, it's for my colleague.
Uh, can you call him? Because without password I can't give it.
Yeah, just wait a second.
Okay, yeah, no problem.
<laughs> sieben fünf acht
Uh,
vier acht drei.
Jo, S K.
Perfekt, alles gut, ist schon weg.
Ciao. Zajebiście. Myślałem, że będzie zwrot. jedenaście C to nawet się okazuje, że jest kurwa do mnie. A ja mam tu dwie paki. A! Deszczyk. Jesteś tu? Jest. Hallo, ich brauche, ich, no, ich brauche code.
Brauchen Sie eine Unterschrift? Code habe ich nicht.
Yeah, that, this is here?
Nee, war gestern schon. Ist nicht hier. I speak English, but your colleague was here yesterday and I told him it's not us.
This is for you. Wait, what? Ah, okay, so it's okay, yeah.
But it, but it's, it's also none of our neighbors. It must be somewhere completely different.
Yeah, okay, but it's Amazon. It, it will come three times, I think. One more time.
Okay. Okay.
Sorry. Yeah, bye. Zabieram was na ostatniego stopa. Godzina siedemnasta. Kończymy. O siedemnastej. Jestem cały mokry, już nawet nie czuję. Teraz się uspokoiło, przed chwilą napierdalało. Na ani sekundę dzisiaj nie przestało padać. Kończymy, nie?
Hallo Amazon.
Halo, bitte schön.
Oh, hier mal die.
Także fertig. Wracam na Amazon. Mam dwa zwroty z lokera. Jedną z hasłem z powrotem i jedną klient nie chciał. Także cztery paczki wracają. Chujowy dzień, ale w końcu się skończył. Jeszcze może coś powiem do kamery. O, widać mnie. Widzę siebie. O Jezu. Nie mamy tyle paliwka. Co jeszcze mogę wam pokazać? Mój worek z siłowni, bidon. Tylko z którego się napiję, mam dezodoranty. Dobra, spierdalam. Yo!